Czy to ja jestem złym mężem, czy może święta to za duże wyzwanie? Kiedy dowiedziałem się, że moja żona planuje zaprosić całą swoją rodzinę na święta, poczułem, jak krew odpływa mi z twarzy. Żyjemy w małym mieszkaniu, które ledwo wystarcza dla nas dwojga, a teraz mieliśmy przyjąć 5 dodatkowych osób. Próbowałem wyrazić swoje obawy, mówiąc, kochanie, to może być zbyt duże wyzwanie dla nas. Nie ma miejsca na wszystkich. Ona spojrzała na mnie z dezaprobatą, jakby to była najgorsza rzecz, jaką mogłem powiedzieć. To tylko rodzina. Chcesz, żeby spędzili święta sami? Muszę być gościnna. To prawda, że jest bardzo przywiązana do swojej rodziny, ale nie mogłem zrozumieć, dlaczego nie bierze pod uwagę naszych potrzeb. Kilka dni później, gdy przygotowywaliśmy mieszkanie, zaczęło mnie to przytłaczać. Nie miałem czasu na oddech, a każde pojedyncze salto w mojej głowie kończyło się pytaniem, czy będziemy w stanie to przetrwać? Kiedy wreszcie przyjechali, atmosfera była napięta. Ktoś zawsze zajmował naszą łazienkę, a ja musiałem ściskać się w kuchni, aby przygotować posiłki. W końcu, w nocy, powiedziałem złoszcząc się, nie mogę tak dalej funkcjonować, potrzebuję przestrzeni. Moja żona na to, zawsze myślisz tylko o sobie. Czy to ja jestem tym złym?